Witam bardzo gorąco na moim kanale, ja jestem Arkom, a dzisiaj chciałem wam zaprezentować, jak wejść na router. Sprawa z pozoru bardzo prosta, a jak się okazuje, bardzo wiele osób ma z tym problem. W momencie, kiedy dokonuję rozmów telefonicznych z moimi klientami i proszę ich o to, aby weszli na swój router, okazuje się, że nie potrafią tego zrobić. Dlatego zaprezentuję wam, jak to zrobić poprawnie. Zapraszam. Główne dane do wejścia na nasz router znajdziemy na jego odwrocie. Mamy tu numer I P, dzięki któremu wejdziemy na niego. W tym przypadku jest to jeden dziewięć dwa kropka jeden sześć osiem kropka zero kropka dwieście pięćdziesiąt cztery. W przeglądarce zamiast W W W wpisujemy właśnie ten numer. Użytkownik oraz hasło to admin admin. Większość producentów stosuje właśnie takiego użytkownika, takie hasło uniwersalne, aby bez problemu można na to wejść, a później oczywiście ze względów bezpieczeństwa możemy sobie to zmienić. Jeżeli jesteśmy połączeni z naszym routerem, możemy też za pomocą komputera sprawdzić, jak wejść na nasz router. Posłuży nam do tego wiersz poleceń. Wchodzimy sobie tutaj w tą lupkę, wpisujemy cmd, a następnie wchodzimy w wiersz poleceń. W wierszu poleceń wpisujemy taką oto komendę ipconfig oraz zatwierdzamy enterem. Tutaj mamy kilka podstawowych informacji, ale nas najbardziej interesuje jedna, a na mianowicie, y, bramka domyślna, czyli Default Gateway. I ten tutaj oto adres jeden dziewięć dwa kropka jeden sześć osiem kropka jeden kropka jeden. I ten właśnie oto adres wpisujemy tutaj w przeglądarce jeden dziewięć dwa kropka jeden sześć osiem kropka jeden kropka jeden. Zatwierdzamy enterem i ukazuje nam się okno logowania. Tutaj wpisujemy admin oraz admin. Oczywiście ze względów bezpieczeństwa zalecałbym zmianę tego. Jest to w ustawieniach routera i możemy sobie wpisać innego użytkownika oraz inne hasło w celu, jeżeli ktoś będzie u nas połączony z naszą siecią, aby nam nic nie namieszał w naszym routerze. Jeżeli filmik Wam się podobał, zapraszam bardzo serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału bądź zostawienia łapki w górę lub w dół. Dzięki wielkie za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Hej!